Historia budynków gospodarczych, ciągu gospodarczego e, związana jest e, no, tak naprawdę z terenem dzisiejszego Zamku Średniego, gdzie e, początkowo znajdował się teren północnego Przedzamcza. Jednak z chwilą przeniesienia stolicy tutaj właśnie do Malborka, teren ten został jakby zarezerwowany dla funkcji mieszkalnych, reprezentacyjnych, natomiast funkcję gospodarczą, czyli no, taką, którą zwykle przedzamcza pełniły, zostało przeniesione na jeszcze bardziej na północ, czyli teren dzisiejszego Przedzamcza. Ciąg gospodarczy składa się obecnie z kilku członów. Takim najważniejszym z nich jest Kościół Świętego Wawrzyńca. Pierwsze wzmianki o nim pochodzą już z roku tysiąc trzysta pięćdziesiątego ósmego i na bazie tego możemy także datować kolejne człony, które były stopniowo dobudowywane do, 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 do tej właśnie tej ściany od strony zachodniej. Ciąg gospodarczy w, w kolejnych budynkach miał także ciekawe funkcje. Zaraz za kościołem znajdowała się tak zwana infirmeria pachołków, a dalej browary, słodownie, czyli takie funkcje stricte gospodarcze. Podobnie jak w okresie krzyżackim, takie funkcje tutaj były w, w czasach polskich. Tutaj także w tych dalszych częściach Ciąg, budynki gospodarcze ulegały pewnym przebudowom, one też no, ulegały i zniszczeniom i, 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 i dosyć takim no, istotnym e, zmianom, więc e, tak naprawdę ta struktura murów jest nie tylko średniowieczna. Istotnym punktem dla, dla historii budynków gospodarczych jest rok tysiąc siedemset siedemdziesiąty drugi. W wyniku zaboru miasto i zamek Malbork trafiają pod zarząd Królestwa Prus. W tym czasie ciągowi gospodarczemu, jak również innym obiektom zamkowym nadano zupełnie nową funkcję. W ciągu gospodarczym znajdował się sąd tak zwany wójtowski, a w dalszej części umieszczono tak zwaną intendenturę wojskową, która miała, zajmowała się zaopatrzeniem dla wojska. Za tą decyzją też poszły czyny takie, powiedział, budowlane, ponieważ to jest ogólnie okres, okres dosyć dużych prac budowlanych na zamku. To cały czas mówimy, że to była w sumie jedna, jedna wielka dewastacja. Jednak tutaj, jeśli chodzi o ciąg, szczególnie te środkowe człony uległy dosyć istotnej przebudowie. Na archiwalnych planach, czy też już później fotografiach możemy zauważyć, że w środkowej części pobudowano od strony zachodniej i, i wschodniej takie dosyć spore szczyty, pseudoryzality. I w tej nowej funkcji tak właśnie ten ciąg się prezentował. Także w tym okresie zaszła również inna widoczna, bym powiedział, zmiana. Mianowicie Kościół Świętego Wawrzyńca przestał być kościołem, został zdesakralizowany. Parafia malborska, parafia Świętego Jana, która zarządzała już wtedy kościołem filialnym Świętego Wawrzyńca, postanowiła kościół sprzedać, a tym samym także zasilić swoją kasę. Kościół został sprzedany sądowi wójtowskiemu, który przebudował jego wnętrze, budując ściany działowe i umieszczając w nim biura, archiwum, a także już w późniejszych latach na planach całego kompleksu można tam zauważyć, znajdowała się także toaleta przy ścianie zachodniej. Komendantura wojskowa mieściła się w budynkach ciągu do około tysiąc osiemset dwudziestego trzeciego, kiedy wyprowadziła się tutaj z budynków gospodarczych i przeniosła wszystkie swoje biura na teren Zamku Średniego, mianowicie do skrzydła północnego. Natomiast w pustych pomieszczeniach ulokowała się poczta. Poczta dosyć tutaj długo się nie mieściła, bowiem przez około trzydzieści lat do czasu budowy kolei przez Malbork i przeniosła się w latach pięćdziesiątych dziewiętnastego wieku do budynku przy stacji kolejowej. Cały potem ciąg gospodarczy został zajęty przez sąd. Tu musimy też pamiętać, że były, były różne zmiany administracyjne, więc to już nie był wtedy sąd wójtowski, był wtedy sąd, po, sąd powiatowy, sąd miejski. I cały ten teren on zajmował. Tutaj także warto zauważyć, że ciąg gospodarczy to było takie studium nawarstwień, warstw budowlanych z różnych okresów, od średniowiecza przez czasy nowożytne yy, i wiek dziewiętnasty. Pamiętajmy też, że to jest niełatwy teren, teren podlewany przez rzekę Nogat, także teren, gdzie dosyć mocno wiały wiatry. I możemy znaleźć w źródłach wiele informacji o podmywaniu obiektu, o zerwanych dachach, o ich ciągłych naprawach. Tak więc obiekt ten no, już od, przez długi czas dla administracji sądowej był dosyć problematyczny. Takim decydującym momentem była Wielka Powódź w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku, kiedy część zamku została po prostu zalana. I to był też impuls dla administracji pruskiej, aby zbudować po pierwsze nowe więzienie. To stało się już na początku lat dziewięćdziesiątych dziewiętnastego wieku, a w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym oddano nowy budynek sądu przy obecnej ulicy Obrońców Poczty Gdańskiej. Na początku stycznia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku administracja sądowa oddała budynek ciągu gospodarczego zarządowi odbudowy zamku. I tutaj no, trzeba też pamiętać, że odbudowa Zamku Malborskiego, czy restauracja romantyczna, czy restauracja scjentystyczna z czasów Konrada Steinbrechta, ona była rozłożona na lata. I problemem dosyć istotnym było zajęcie się wszystkimi budynkami, przez, w tym przypadku przez Konrada Steinbrechta. Ciąg gospodarczy, mimo że został zajęty przez Zarząd Odbudowy Zamku, czekał. Przez wiele lat czekał, aż zostanie objęty tą restauracją. Jedynym Obiektem, który zaczęto restaurować, był Kościół Świętego Wawrzyńca. Natomiast kolejne elementy, czyli także te dzisiaj odbudowywane, były wykorzystywane jako kwatery dla studentów, którzy tutaj przyjeżdżali robić praktyki, studentów z Politechniki Gdańskiej. Także kiedy przyjeżdżała obstawa cesarza Wilhelma drugiego, tutaj także oni mieli swoje kwatery, natomiast tutaj nie odbywały się żadne prace. Pierwsze działania restauratorskie miały miejsce w końcu lat trzydziestych i one objęły widoczną za mną tak zwaną część B, czyli część mieszczącą w średniowieczu tak zwaną infirmerię pachołków, czy w okresie nowożytnym Biały Browar. Budynki ciągu nie zostały spalone w roku czterdziestym piątym, one uległy dosyć szybkiej dewastacji. Były taką jedną wielką ruiną, w sumie najbardziej widoczną z okien pociągu. Kościół Świętego Wawrzyńca jako jedyny nie został zniszczony, został dosyć szybko także odnowiony, odrestaurowany. Natomiast kolejne części były taką trwałą, można powiedzieć, ruiną. Jedynie na przełomie lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych zaaranżowano kilka pomieszczeń w części B, natomiast na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych część B, czyli wspomnianą infirmerię pachołków, odbudowano na cele hotelowe.